Jacy mężczyźni nigdy nie wzbudzą pożądania u kobiet? Witam. Dzisiaj powiem Ci o tym, jaki typ mężczyzn tak naprawdę nie pociąga kobiety. No, kobieta nic do niego nie poczuje. Oczywiście większość decyzji kobiet, no jak zobaczycie, dzieje się bez jej woli. Często jest tak, że dziewczyna, która bardzo dużo randkuje z facetami, może umawiać się z różnymi bogatymi, biednymi, ładnymi, brzydkimi, grubymi, chudymi i tak dalej. I ona już doskonale, jakby to powiedzieć, wie, że tak naprawdę ta decyzja nie zależy od niej i czeka na tak zwane kliknięcie. Po prostu wychodzi, wychodzi i czeka na to kliknięcie. Tym kliknięciem jest właśnie gadzi mózg, no nie? Naprawdę, to on decyduje u kobiety co i jak, no nie? No i teraz zobacz. Jest typ mężczyzn, tak naprawdę, no, który no, nigdy nie będzie pociągał 99% kobiet. Wiadomo, zawsze trafi się jakiś wyjątek od reguły, trzeba to zawsze brać pod uwagę. I teraz widzisz, powiem ci tak, widzisz, gadzi mózg to jest taki program, rozumiesz? I ty musisz po prostu znać ten program. I nawet jeśli dziewczyna, widzisz, będzie mówiła nie, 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 w ogóle nie, on mi się nie podoba, on tego, ale widzicie, załącza się gadzi mózg i ona za nim leci. Rozumiecie? Może być tak, że dziewczyna powie nie krzycz na mnie. No i ty przykładowo nie krzyczysz na dziewczynę, no i znowu załączy się gadzi mózg i powie, że ten facet w ogóle jest jakiś taki niemęski. Rozumiesz? W momencie, gdy dziewczyna ci powie nie krzycz na mnie, a ty i tak gdzieś tam w odpowiednich chwilach, momentach będziesz potrafił krzyknąć, no to pomimo tego, że ona powie, że nie krzycz na mnie, no to widzisz, będzie przy tobie, bo jak krzykniesz, to ona będzie się czuła przy tobie bezpieczna. No bo gadzi mózg znowu się odpali. Rozumiesz? I widzisz, możesz być super zbudowany, super silny, ale jeśli przykładowo jesteś osobą, nazwijmy to flegmatyczną, taką przymuloną, to gwarantuję ci, że 99% dziewczyn nie złapie z tobą żadnego vibe'u, nic do ciebie nie poczuje. Jednym słowem, nie kliknie w jej głowie, rozumiesz? Naprawdę, widzisz? Ja dlatego często jestem zmęczony, gdy się spotykam z kobietami i powiem ci tak, no nie potrafię się spotykać, nie potrafię spotkać się z 7 dziewczynami nowymi w jednym tygodniu. Rozumiesz? Bo po prostu mój umysł, moja psycha po prostu no nie daje rady, rozumiesz? I nawet jeśli bym poszedł na to, to powiem ci, no na tych spotkaniach Dwóch z tych 7 byłbym mega przymulony. Przez co tak naprawdę nic by nie wyszło, rozumiesz? Dlatego widzisz, ja zazwyczaj w tygodniu maksymalnie no 4-5 dziewczyn, rozumiesz? Max. Z przerwą na ładowanie baterii. Tak samo przy podejściach. Jeśli ty przykładowo nie masz tej energii takiej, to dlatego nic nie wyrwiesz, rozumiesz? I nawet jeśli dziewczyna da ci ten numer, bo zagadałeś i tak dalej, to ona, jakby to powiedzieć, nie odbierze żadnych bodźców, gdy wróci do domu. Przez to nie odbierze albo nie odzwoni i tak dalej, i tak dalej. Rozumiesz? Naprawdę. Widzisz, faceci w pewnym wieku są tacy, nazwijmy to, nadpobudliwi. Bardzo dużo, jakby to powiedzieć, potrafią robić. Wiadomo, nie wszyscy, bo niektórzy całe życie są przymuleni. I właśnie ci faceci, którzy, nazwijmy to, ruszają się, są zawsze przez kobiety lepiej postrzegani. Rozumiesz? To jest właśnie to. Kobieta, jakby to powiedzieć, chce faceta, który jest taki żywy. Rozumiesz? Żywy. Widzisz, jeśli ja idę na spotkanie z dziewczyną, ja muszę, nazwijmy to, być żywy. Nawet jeśli powiem ci tak, nie mam siły, to muszę udawać ten stan, bo to jest stan, rozumiesz? To jest stan, który mówi gadziemu mózgowi, że on ma zdrowe geny. Rozumiesz? On jest rześki, on jest fresh. Tak to leci, naprawdę. I widzisz, ona może sobie z tobą pogadać i tak dalej, i tak dalej, ale jeśli nie będziesz miał tego zrywu, no to no nie. Widzisz, jeśli jesteś takim, nazwijmy to, mędrcem, który siedzi, tak wiesz, mówi powoli, tak, tutaj, no to widzisz, dziewczyny, no nie zainteresują się tobą. Jedynie dziewczyna, jaka się zainteresuje tobą, to taka, którą zostawił facet i będzie chciała uzyskać od ciebie informację, jak go odzyskać, jak po prostu wzbudzić w nim żądzę i tak dalej, i tak dalej. Widzisz, jeśli facet zostawia kobietę, w pewnym sensie jest facetem żywym, rześkim, bo idzie po następną. Widzisz, jeśli facet ma kilka dziewczyn jednocześnie, to to też jest oznaką takiego życia w sobie, rozumiesz? To jest właśnie to, że widzisz, no on jest taki, wiesz co chodzi. Wyobraź sobie, że byłeś na treningu, na dobrym treningu, już nieważne, czy grałeś w tenisa, czy przykładowo pływałeś na basenie. Zobacz, że Czujesz się taki rześki po treningu. Okej, jesteś zmęczony, ale testosteron podskoczył i tak dalej, rozumiesz? I po prostu jesteś taki nawet, można by powiedzieć, lekko cwaniakowaty, wiesz co chodzi? Taki rześki. I podchodzisz do panienki i gadasz z nią tak rzeźko i ona po prostu daje ci ten numer, nawet po prostu nie musisz brać numeru, chodź na ławę, no nie, chodź się przejść, no nie, chodź tutaj pod drzewo staniemy i tak dalej. Rozumiesz? I ona idzie, bo jesteś rześki. To jest właśnie to. Ja, widzisz, wyrobiłem to w sobie. Rozumiesz? Wyrobiłem to w sobie. Ja potrafię wejść w te wibracje, rozumiesz? Ja czasem po prostu w aucie siedzę, laska sobie siedzi, ja sobie puszczam muzę i po prostu zaczynam sobie machać rękami, rozumiesz? Tak po prostu jakbym po prostu siedząc tańczył, no nie? Po prostu bujam się, wow, no nie i tak dalej, macham rękami i tak dalej, gdzieś tam zaraz do tej dziewczyny, jak pijemy jakiś tam soczek czy coś, stukam ją butelką, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, butelką ją stukam, nie, na razie wiesz co chodzi, no. <laughs> Spokojnie tam, no nie, i po prostu, i wiecie, jestem taki rześki. I dzięki temu za chwilę wchodzi mi bez problemu pocałunek. Czyli widzisz, dziewczyny wręcz oczekują, że ty będziesz taki, wiesz, lotny. To jest właśnie to. Widzisz, bo gadzi mózg się odpala. Ten, który dużo biegał, ten, który był taki rześki, no większą miał szansę, żeby uciec przed lwem, upolować mamuta, wiesz o co chodzi, no nie? To jest właśnie to, to jest ta właśnie rześkość. Jak jesteś taki przymulony i tak dalej, no to często, no wiesz co chodzi. Tak samo w łóżku, no który będzie lepszy, który tak flegmatycznie ją zapina, czy ten, który wiesz o co chodzi, złapie za szyję, rzuci na łóżko, no nie, i tak dalej, tutaj tego, no nie, no ona od razu będzie miała lepsze doznania. Właśnie to jest to. Właśnie to jest to, to jest właśnie też związane z seksualnością, rozumiesz? To wszystko się łączy. To wszystko się łączy. Naprawdę. Dlatego widzisz, ty musisz, jakby to powiedzieć, nawet udawać takiego. Ona ci może powiedzieć, ty dobrze się czujesz? Co ty dzisiaj taki, aż się, ty brałeś coś? No nie powiesz, no piłem dzisiaj zieloną herbatę, chyba to, no nie, ona się zacznie śmiać, rozumiesz? Powie ci, no to nie pij tego. Wyobraź sobie, że jesteś na treningu, laska dzwoni. Słuchaj, oczywiście powinieneś mieć wyciszony telefon na treningu, ale jeśli nie wyciszysz i nie odbierasz, to mówisz, słuchaj, jestem na treningu, nie mam czasu teraz gadać. I ona, dobrze, dobrze, to zadzwoń po treningu. I widzicie? I ona już widzi, że ty jesteś gdzieś tam na treningu, jesteś zalatany i tak dalej. I już ją gdzieś tam dałeś jej te pozytywne wibracje, tą energię. Po to zadzwoniła, rozumiesz? Naprawdę. Widzisz, dlaczego też kobiety chcą takich łobuzów? Bo wszędzie ich pełno. Dlaczego jest ich wszędzie pełno? Bo latają, ruszają się. Rozumiesz? Są tacy lotni. Tu pójdzie, tu pójdzie, tu tego, tu tego, tu tego, tu tak. Rozumiesz? I w pewnym sensie to też oddziaływuje na jej gadzi mózg.
Widzisz, pocałunek taki namiętny, szybki, wiesz, o co chodzi, taki wow, ale taki pomyśl sobie, że masz taki flegmatyczny, rozumiesz? Widzisz, taki flegmatyzm, no przez większość kobiet jest taka, no odpychająca, wiesz. Widzisz, kobiety zazwyczaj chcą, żeby facet porwał je do tańca, rozumiesz? A wyobraź sobie, że ktoś sobie siedzi i nie tańczy. I nie tańczy. Rozumiesz? Wyobraź sobie, że siedzisz cały dzień w domu. Dziewczyna chciałaby wyjść. Zobacz, że dziewczyna praktycznie codziennie wychodzi. Zobacz na laski, które nie mają facetów. Praktycznie codziennie wychodzą. Nawet jeśli dziewczyna ci mówi, że jest takim typem domownika, że najlepiej to by z książką, z kawą, czy z jakimiś serialami se usiadła i by oglądała, że cały dzień mogłaby tego, to i tak ona i tak musi wyjść, rozumiesz? Bo ona chce się przejść, no nie? I widzisz, szukają takich facetów, którzy się ruszają, rozumiesz? Naprawdę. Dlatego mówię, jest to ważny aspekt w skuteczności. Po prostu ty musisz być taki rześki. To jak mówisz, no nie? Zobacz, dlatego ja nawet mówię, żebyście unikali pisania. Widzisz, dzisiaj miałem taką sytuację. Siedzę, wróciłem od fryzjera. Mam taką swoją fryzjerkę. 2,5 godziny nie siedziałem, gadaliśmy, plotkowaliśmy i tak dalej. Można z nią gdzieś tam o panienkach nawijać. Spoko, naprawdę taka moja kupela. Jakby ktoś tego, to mam katar, no nie? No mówię, cały czas gdzieś tam się leczę, <laughs> leczę się. No ciężko mi się wyleczyć, jak ja po prostu zapinam laski w aucie, wychodzę z gołą na zimę, to otwieram drzwi i później się dziwić, że ja chory, no nie? No ale no mówię, spocony cały, <laughs> wychodzę. Wychodzę gdzieś tam się przebrać, wylać czy coś, no nie wiem, znowu mówię, ciężko mi się gdzieś tam, ciężko mi gdzieś tam się wyzdrowieć, no nie? No i widzisz, i wracając do tematu, do historyjki, i wiesz, i siedzę i ta już się stęskniła, no nie? Widzicie, zapiąłem ją gdzieś tam w poniedziałek, dzisiaj mamy czwartek, nic się do niej nie odzywałem, bo nie mam kiedy, bo się z laską inną jeszcze spotykałem. I ona wiedziała, bo jej mówiłem, że będę szedł w czwartek do fryzjera. Miałem do niej dzisiaj tak dzwonić gdzieś wieczorem, bo W sobotę się widzimy. Idziemy do zoo. <laughs> Idziemy do zoo. Będzie fajnie. Randka w zoo, fajnie. No i tego. No i miałem gdzieś tam tego, no ale po prostu byłem zajęty, bo mi coś tam padło, no nie? Padło na serwerach, tak bym to powiedział. No i musiałem to gdzieś tam naprawić i tak dalej, i tak dalej, no nie? W ogóle pochłonęło mnie to. No i tam mi pisze wiadomość. Coś tam, coś tam w ogóle, no nie? I tu taki konkret. Widzicie, konkrety się normalnie zachowują. Ja tam nie widzę, wiesz, okej, laska jest super konkret, ale to jest kobieta, ma te same. No i gdzieś tam pisze mi jakąś wiadomość, hej, coś tam tego, że czy byłeś u fryzjera, coś tam tego. No i od razu wziąłem telefon i do niej zadzwoniłem. No i miałem gadać chwilę i gadaliśmy 20 minut. Ja mówię, no słuchaj, tu już się tak rozgadałeś, ja muszę tu skończyć. Powiedziałem jej całą historię o tym, co mi padło i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale fajnie, fajnie mi się z nią gada. Fajnie, naprawdę, taka, ma taki typ matczyny, no nie? Ona mi, czy jadłem coś, no nie? Ja mówię, jeszcze nie, zrobię sobie, to weź se zrób, no nie? I tak, wiecie, taki kurde lubię ten typ, no nie? I tak dalej. No ale wiecie, i gadałem z taką werwą, wiesz? Gadałem z taką werwą i tak dalej, i tak dalej. I widzisz, i one to lubią, rozumiesz? One to lubią. Gdybym był taki przymulony, to bym był, nazwijmy to, takim trupem. Zobaczcie, że jak jesteśmy chorzy, to jesteśmy tacy powolni, wolno mówimy i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Widzisz, taki flegmatyzm też jest taką, nazwijmy to, no starością. Zobaczcie, często starzy ludzie wolno idą, wolno mówią. Jak przechodzi przez drogę, to wiecie, on musi stanąć, popatrzeć w lewo, w prawo, w lewo i zapomniał, czy patrzy w lewo. I tak stoi, patrzy, macha tą głową, no nie? I przechodzi. Wiecie, o co chodzi? To jest właśnie to. To jest taki właśnie flegmatyzm, który no w pewnym sensie każdego nas gdzieś tam na starość dopadnie, no nie? Będziemy tacy, no mówię. I dlatego widzisz, no kobiety to no tak odpycha, wiesz? Naprawdę. Widzisz, ja na przykład rano wstaję, jakieś tam pompeczki zawsze robię, no nie? Bardzo, bardzo długo, no nie? To jest taki mój nawyk, no nie? I tak dalej. I widzisz, nawet jak gdzieś tam jadę z laską, czy przykładowo, no, ona u mnie jest, czy ja u niej, już nie ważne. Zawsze wstaję 6 razy w tygodniu, jeden dzień na ładowanie i ta regenerację. I powiem ci, nigdy mi dziewczyna nie powiedziała coś złego, żadna. Rozumiesz, że co ty robisz, po co ty to robisz i tak dalej. No nie. Niektóre, wiesz, nic się nie odzywają, Wiesz, o co chodzi, siedzi gdzieś tam w telefonie, a tego popatrzy, no nie? Inna gdzieś tam, nie wiem, chce mi usiąść na plecy i żebym z nią, no mówię, są różne krejzolki i tak dalej, że wow, coś tamtego, fajnie, fajnie, no nie. No, miałem taką sytuację, w której dziewczyna no mi powiedziała, że lubię patrzeć, jak trenujesz, rozumiesz? Lubię patrzeć, jak trenujesz. Nieważne, co robię, ważne, żebym to robił, ona lubi na to patrzeć, no nie? Więc widzicie, no to jest takie rześkie, fresh, rozumiesz? Tak samo musisz mieć takie przejawy w rozmowie. Rozumiesz? W rozmowie. Musi być taki rześki. Dziewczyna idzie, złapiesz ją. Często jest tak, że dziewczyna specjalnie tak ci ucieka, mówi nie. Byś właśnie taki pokazał taką właśnie cząstkę takiego powera, no nie? Musisz mieć power z pańkami. Naprawdę. Ten power czasem jest tak, że dziewczyna taka niezdecydowana, że no ja nie wiem, ale jak gdzieś tam tak podniesiesz, krzykniesz lekko, no stój, o co ci chodzi? No poczekaj, poczekaj, no weź stój. No nie wiesz co, i ona stoi, no co, no szybko, bo się śpieszę. No nie, rozumiesz. Możesz coś tam zażartować i tak dalej, wiesz co chodzi. Naprawdę, właśnie ten taki, no ten taki power w rozmowie. Tiri, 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 wiesz co chodzi. No nie, ona, wow, wow, wow. Dobra, spokojnie, spokojnie, tak szybko, no tak szybko. No nie, zaraz, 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 już, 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 weź trzy, no nie, są różne laski, ale widzisz, zazwyczaj gadzi moc się odpala i zaraz dostajesz zielone światło, no nie? Naprawdę. Dlatego bądź taki rześki. Widzisz, to wyjdzie z czasem. No zobaczysz, że takie zamulenie, gadanie nic nie daje. No, te laski po prostu ziewają, wyciągają telefon, wiecie, o co chodzi. No tak po prostu, a jak jesteś taki, wiesz, opowiadasz historię, że to ło, w ogóle, gdzie ja, no moja, no weź, no w ogóle tutaj tego, jeszcze jak ją czasem złapiesz, ściśniesz jej rękę, że no ła, no co ty robisz, no nie? No co robię, no weź się uspokój, no nie, nic ci nie robię, no nie. Wiecie, o co chodzi. To też powoduje, że dziewczyny lubią ból, no nie? Naprawdę, to ja już to tyle razy przebierałem, że często łapię dziewczynę, ściskam ją, bo ja wiem, że one lubią ból, no nie? Naprawdę. Bo gadzi mózg, no nie? Ona może powiedzieć, że nie, ja nie lubię, ale wiecie, no tutaj ja, gadzi mózg to jest mój kumpel i tak dalej, ja z nim dam sobie, no zawsze ja wiem, co ja mam robić, rozumiesz? To jest właśnie to. I dziewczyna nie wie, ale on tak, on jest taki fajny, on tak fajnie opowiada, on taki cały, wiecie, o co chodzi, one to lubią. I nawet czasem jak ci może, no, jak jesteś gdzieś tam przy jej rodzinie czy coś, troszkę się odpalisz, wiesz co chodzi, to no dobrze, dobrze, no dobra, już cicho, no cicho, dobra, później, dobra, ciszej, trochę ciszej, no nie, wiecie, o co chodzi. No i ona, wiesz, ona to lubi, rozumiesz?
Naprawdę, zobaczycie, że ci wszyscy, co stoją na scenach z mikrofonami, prezenterzy i tak dalej, bla, bla, bla. Zobaczycie, że oni są tacy żywi, no nie? Zazwyczaj jak ktoś jest taki, nie wiem, przymulony, to zaraz ludzie go, on taki w ogóle, taki zero życia w sobie, kto go dał tam i tak dalej, weźcie go, zmieńcie. Rozumiecie, to jest właśnie to. Ludzie chcą życia. Ludzie chcą życia. Rozumiesz? Często nieświadomie wiele osób przykładowo słucha, ogląda jakieś osoby, dlatego że oni są tacy żywi, mają takiego powera w rozmowie. Rozumiesz? I to jest właśnie to. Kobiety właśnie to nakręca. Dlatego dużo osób może nieświadomie, rozumiesz? Nieświadomie nie wie o tym, że właśnie mówienie tak rzeźko i tak dalej powoduje, no, że dziewczyna po prostu, wiesz, o co chodzi. Dlatego widzisz, w pisaniu nie przekażesz dziewczynie tak tego. Dlatego zawsze wiesz, jak nie, głosówki wysyłaj. Nawet jak ona ci odpisuje wiadomościami, no to po prostu wiesz, czasem miałem tak, że jak poznaję jakieś laski gdzieś tam na Tinderze czy coś, to ja przechodzę na głosówy albo na telefon. No i czasem dziewczyna, wiesz, odpisuje, odpisuje, no nie, ja jej głosówę wysyłam i nagle ona mi wysyła pierwszą głosówę i ona taka przymulona, rozumiesz? A, czy taka siedzi w chacie cały dzień, no nie? Wiecie, o co chodzi? To już widać, że takie ciężko będzie. No faceci też lubią takie żywe babeczki, wiesz, co chodzi. Wyobraź sobie, że masz panienkę, idziesz z nią, nie wiem, gdzieś tam na wesele czy coś i ona nie umie nawet się ruszać. Zazwyczaj no fajnie jest, jak dziewczyna kręci fajnie tyłkiem, wiesz co, i to jest taka rzeźka. Od razu po prostu masz fajne myśli, żeby się ostro wygrzmocił, rozumiesz? Bo ona się dobrze rusza, ma te kocie ruchy, rozumiesz? To jest to samo. Wiesz, u mężczyzn po prostu kobiety też tego chcą. Że ty musisz być taki właśnie zawsze do przodu. <laughs> Naprawdę. Także no zapamiętaj to. Kobiety nie kręcą, flegmatycy, tak bym to nazwał. Tyle.